No siemka. Chcesz może kabanosa Tarczyński? To estrada. No nie wiem, jak ty chcesz się wyleczyć, jak ty nie chcesz brać tego, co najlepsze w życiu. Kabanosy Tarczyński. Szczególnie te wege. To są tak dobre. Nie wiem w ogóle, czemu ty do psychologa chodzisz. Wystarczy, że sobie zjesz kabanosy Tarczyńskie od razu cały dzień. Ba, całe życie od razu lepsze, całe życie od razu lepsze od kabanosów Tarczyńskich. Dobrze. Bo w sumie zdejmę te okulary. Chciałem wyglądać cool. Ale to jednak tak nie działa. Słuchaj. Ja jestem psychologiem, który jest ogółem nietypowy. Prowadzę terapię w nurcie turbodynamicznym. W nurcie turbodynamicznym. Czy słyszałeś kiedykolwiek o takim nurcie? No nic dziwnego, bo ja go wymyśliłem i nikt inny poza mną jeszcze tego nurtu nie uprawiał. No już tłumaczę, już tłumaczę. Poczekaj chwilę. No, dobry kabanosu, kurwa. Dobry kabanos. Ogółem terapia turbodynamiczna polega na tym, żeby pacjent z taką intensywnością i dynamiką mówił o swoich problemach, że nawet przestaje się zastanawiać, co on mówi. Po prostu chce dotrzeć do twojej podświadomości, żeby, żebyś to wszystko, co ciebie dręczy, wszystkie twoje problemy, żeby się wyżygał na mnie. I żebyś się nawet nad tym nie zastanawiał. Bo człowiek, jak przychodzi na terapię, to automatycznie się hamuje. Ty mnie nie znasz, nie ufasz mi. Mimo że wyglądam na osobę empatyczną, której można ufać, prawda? To ty i tak tam podświadomie w tej łepetynie będziesz się blokować. A jak my cię rozkręcimy, to pozbędziesz się barier. No i na tym właśnie polega terapia, mój drogi. Terapia turbodynamiczna. Dobra. Um, na pewno nie chcesz. Na pewno nie chcesz kabanoska. Okej. Dobra. Nie ma czasu. Imię. Nazwisko. No i podstawowe pytanie, które zawsze jest u psychologa. Jaka jest twoja relacja z rodzicami? A czy mieszkasz z rodzicami?
Ale to głównie się nie układało z mamą czy z tatą, okej? A to co, co twoja mama zrobiła szybko? Okej? A czy było coś jeszcze? Bo szybko. Wyobraź sobie teraz, że jestem twoją mamą, jak twoja mama wygląda, okej? Dobra, wyobraź sobie, że mam długie blond włosy, wielkie cycki, zielone oczy i nazywam się... Jak to było? Dagmara. Jestem teraz Dagmara, hej, Dagmara. I teraz wyobraź sobie, um, że jesteśmy tylko sami i co chcesz mi powiedzieć? Okej? Nie powstrzymuj się, szybko. Dlaczego mnie nienawidzisz? Co ja ci zrobiłam? Ja chciałam być dobrą matką, ja chciałam być dobrą matką. To twoja wina. Ja cię wychowałam, a ty nigdy nie okazywałeś mi krzty wdzięczności. I co mi na to powiesz? Nie powstrzymuj się, mów dalej. Nawet jak wyzywasz, nawet jak przeklinasz, nawet jak krzyczysz, mów to do mnie. Wyrzygaj to wszystko. Tak, dalej, dalej, dalej. Doskonale o to mi chodziło. Dobrze. Powiedz mi, z czym do mnie przychodzisz jeszcze. E, masz niską samoocenę. Okej. Nerwicę lękową, a czy boisz się czegoś konkretnie? Okej, fobia społeczna. Boisz się rozmawiać z ludźmi i tak dalej. Boisz się tego, że nie osiągniesz sukcesu. Że nie jesteś wystarczający, kompleksy. Rozumiem. Stany depresyjne. Okej, okej, rozumiem. Powiedz mi, prześladowali cię w szkole? Rozumiem. Dobrze. To teraz chcę, żebyś wyobraził sobie, że jestem twoim najgorszym osiłkiem ze szkoły. Tak. I chcę, żebyś teraz mnie pobił, zaatakował. Żebyś mi, żebym się poczuł tak, jak ty się czułeś, kiedy on, a właściwie kiedy ja, bo teraz przyjmuję jego rolę, gdy ja cię dręczyłem. Okej. Wyżyj się na mnie, wyżyj się na mnie, okej. Bij mnie, bij mnie, atakuj mnie. Okej. Potraktuj mnie tak, jak on traktował ciebie. Zrób mi to wszystko, co on ci robił. O Jezus. Możesz wziąć to i mnie uderzyć. Boże. Jezus. Tak. To jest O Jezu. Boże, co za ból, co za ból, co za tortury. Jak czujesz się lepiej? O Jezu. Dobrze. Na tym polega właśnie terapia. Widzę, że ci ulżyło. Dobra. Mówiłeś też, że masz problemy właśnie z samooceną. Okej. To przez social media na pewno. Dobra, chcę, żebyś teraz stanął na środku. Żebyś stanął mocno, wyprostował się. Tak, bez wstydu. Wyobraź sobie, że wszyscy ludzie, których znasz, nie, rodzice, znajomi ze, ze szkoły, z pracy, że oni stoją przed tobą. Wyobraź sobie, że, że jesteś na podium, tak? Światła reflektorów padają na ciebie. Wszyscy ludzie z twojego życia, których znasz, to jest twoja publika. Jak chcesz, to możesz się na odwagę napić. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A bo wiesz co, ty się napij z gwinta. A to, co mam w lampce, to ja się napiję, bo w sumie też potrzebuję, wiesz. Bo jak ja przyjmuję tylu klientów w ciągu dnia, to mi też to na psychikę siada, no. I jak im też każę, żeby mnie bili, no to wtedy też. Nawet widzisz, że mam taki nos czerwony. Broń Boże, to nie jest przez alkohol. Po prostu wszyscy mnie biją po tym nosie, bo mam taki duży nos, że to aż kusi, żeby w niego walnąć. Stań teraz po środku i chcę, żebyś teraz powiedział: jestem najlepszy. Jestem Bogiem. Nie boję się tego, co o mnie myślicie. Nie boję się tego, co mi zrobiliście, co mi robicie i co możecie mi zrobić. Nie boję się tego, co możecie o mnie myśleć. Głośniej krzycz, krzycz to. Krzycz teraz, krzycz. Nie boję się. Niech to, niech to będzie z przepony. Niech to będzie głęboko z duszy. Niech to z ciebie wyrzygaj to. Nie myśl o tym, nie myśl. O to chodzi, byś nie myślał. Wyobraź sobie, że wszyscy stoją przed tobą i teraz krzyczysz. Jestem Bogiem. Opinie wasze nie będą mnie definiować. Ja sam znajduję własną ścieżkę. Ja sam definiuję to, kim jestem i kim chcę być. I wy możecie mi possać chuja, bo naprawdę ja jestem władcą swojego losu i to ja decyduję to, co mi się przydarzy. Rycz, rycz, rycz.
Super. Dokładnie o to mi chodziło. O to mi chodziło. Jestem zachwycony. Dokładnie o to mi chodziło. I jak się czujesz po tej naszej krótkiej terapii? Od razu lepiej, prawda? A to dopiero pierwsza wizyta. Na razie nie będę cię dręczyć, bo ja wiem, że taka terapia jest wykańczająca. Zarówno dla ciebie, jak i dla terapeuty, czyli dla mnie. Ale ci mówię, parę wizyt i będziesz jak nowonarodzony. No. To jest moja autorska terapia, tak. Terapia turbodynamiczna to jest coś, czego jeszcze nigdy nikt nie zrobił. Ja jestem pionierem w tej dziedzinie. Więc wypijmy za mnie, wypijmy za mnie, wypijmy za mnie. Za najlepszego terapeutę, Polaczka. I za ciebie, bo ty się bardzo przełamałeś podczas tej wizyty. Jestem z ciebie dumny, rozumiesz to? Jestem z ciebie dumny. Jesteś zajebisty. I życzę ci miłego dnia. Bye.